Witajcie, z tej strony Artur Kuk. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak zrobić jabłecznik z budyniową pianką. Przygotowujemy szarlotkę w ten sposób, że, a właściwie spód na nią oraz wierzch, że mąkę przesiewamy. Dodajemy cukier, proszek do pieczenia, żółtka. Następnie siekamy masło. I masło również dodajemy do składników. Teraz ciasto szybko zagniatamy. Ciasto jest zagniecione, dzielimy je w proporcji sześćdziesiąt do czterdziestu. Owijamy w folię spożywczą. I tak, sześćdziesiąt procent idzie do lodówki, czterdzieści procent idzie do zamrażarki na czterdzieści pięć minut w jednym i w drugim wypadku. Kiedy ciasto poszło do lodówki oraz do zamra-, do zamrażarki, prażone jabłka mieszamy z cynamonem bardzo dokładnie i odstawimy je na te czterdzieści pięć minut. Po czterdziestu pięciu minutach ciasto, które było w lodówce, kroimy na paski. Kolejny etap. Plastry przenosimy na wyścieloną papierem do pieczenia formę. I teraz ręką ugniatamy w ten sposób, żeby ciasto równomiernie się rozprowadziło. Ok, teraz na ten spód dodajemy jabłka z cynamonem wymieszane i równomiernie je rozprowadzamy.
Jabłka rozprowadziliśmy równomiernie po cieście. Teraz zabieramy się za przygotowanie budyniowej, budyniowej pianki. Rozpoczynamy przygotowanie budyniowej pianki od tego, że białka ubijamy na sztywną pianę wraz ze szczyptą soli. Kiedy białka są ubite na sztywną pianę, stopniowo dodajemy cukier, miksując systematycznie cały czas na najmniejszych obrotach miksera. Kolejny etap, dodajemy cukier waniliowy i miksujemy na najmniejszych obrotach miksera. Następnie dodajemy budyń waniliowy i budyń śmietankowy i miksujemy około czterech minut, a składniki się połączą. Kolejno systematycznie dodajemy olej i miksujemy na najmniejszych obrotach miksera. Budyniowa pianka jest przygotowana. Przelewamy ją na ciasto i równomiernie rozprowadzamy. I teraz tak, te czterdzieści procent ciasta wyjęliśmy z zamrażarki i ścieramy na tarce o grubych oczkach na ciasto. Zobaczcie, ciasto jest przygotowane, teraz wkładamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, opcja góra-dół piekarnika na trzydzieści pięć minut. Po trzydziestu pięciu minutach piekarnik wyłączam, ciasto wyjmuję i odstawiam do całkowitego ostudzenia. Dziękuję i życzę wszystkim smacznego. Jabłecznik z budyniową pianką na talerzu prezentuje się w ten sposób. Życzę Wam smacznego.